Cześć, Przemek, Przemo Przemek z tej strony i
Łukasz Łuki-Woźniak.
jesteśmy z Wami po raz kolejny w naszym odcinku poświęconym grze TYTANI.
Tak, pokażę pudełko może już jak już tak.
Pokaż. Mhm. Możesz od razu powiedzieć, kiedy kampania rusza, przypomnieć wszystkim.
19 września, w czwartek o 10:00 na zagramw.to.
19 września.
Może od razu warto przypomnieć, że już na zagramw.to jest odliczanie i strona Tytanów, gdzie można zapisać się, żeby nie przegapić start i też obejrzeć na przykład jakieś fajne gify, opisy, wytłumaczenia zasad.
Tak. A my opowiadamy o Tytanach po to, żebyście lepiej zobaczyli, właśnie lepiej zrozumieli, czym ta gra jest, jak ona wygląda. Więc też zachęcam, żebyście zadawali pytania w różnych miejscach dotyczące właśnie tej gry i będziemy starali się na możliwie jak najwięcej tych pytań odpowiedzieć. I dzisiaj chciałbym, Łukasz, zacząć takim wstępem. Nie wiem, czy ty tak miałeś w domu swoim rodzinnym, ale ja tak miałem na przykład, że rodzice mówili, żeby się nie porównywać na przykład do nikogo. Nie porównuj się. Nie, po prostu wiesz. Ale czasami mówili na przykład, jak już się porównujesz, to do lepszych. Nie porównuj się do gorszych.
Równaj w górę.
Równaj w górę, co nie? Więc mamy...
Moja mama mówiła, że lepiej być najgorszym wśród najlepszych, niż najlepszym wśród najgorszych.
No. A ja potrzebuję kartkę i długopis, żeby to sobie rozpisać.
No jak? No że tu... W sensie nie wiem, jakie to ma zastosowanie tutaj, ale...
A, okej, tak. No. W sensie, bo wiesz, mamy różne ludowe takie mądrości dotyczące porównywania się, ale my dzisiaj będziemy porównywać Tytanów zupełnie z innej kategorii, bo będziemy porównywać właśnie dlatego, żebyśmy odpowiedzieli trochę na wasze pytania i jeszcze lepiej poznali, czym ta gra jest w kontekście innych podobnych na rynku.
Tak. Tak. Może jakąś...
Więc możemy się porównywać. Chciałem teraz wytłumaczyć.
Dzisiaj... Dzisiaj możemy.
Tak, dokładnie.
Może którąś z tych gier, o których mówimy, macie, może je znacie, więc będziecie w stanie odnieść się do tego, co Tytani nowego wniosą w stosunku do tamtych gier, albo które rzeczy są podobne, może jest coś, co wam się podobało i tutaj też będzie i to was zachęci albo pokaże wam lepiej, czym ta gra jest.
Tak, więc przechodząc do meritum, pierwsza gra, do której porównujemy Tytanów, to Kemet.
Tak. Tak, to też wynika z tego, że testerzy chyba najczęściej o tej grze wspominali. Myślę, że dosyć zasadnie, ale oczywiście nie pod wszystkimi względami.
Okej, więc czy mógłbyś przybliżyć nam w dwóch zdaniach, Łukasz, czym jest Kemet?
W dwóch zdaniach ciężko, ale spróbuję.
Mhm. W dwóch przysłowiowych.
Klimat starożytnego Egiptu z motywem fantasy, tam oparty o istniejącą mitologię, my tutaj mamy inny okres i swoją własną, można powiedzieć, mitologię.
Mhm.
I w Kemecie mamy swoje armie, którymi poruszamy się po planszy, staramy się podbijać regiony, walczymy ze sobą, staramy się zdobywać punkty, rozwijamy się, więc jest dużo interakcji, dużo emocji, dużo walki.
Mhm. A twoim zdaniem, jakie są takie najbardziej podobne elementy w Kemecie do Tytanów?
Testerzy wspominali o Kemecie często, dlatego że mamy tu w pewnym sensie podobne odczucia, ponieważ obie te gry są mocno nastawione na interakcję, na walkę. Jakby nie są to gry, w których ja mogę schować się u siebie w bazie, nie wyjść i gdzieś tam zdobyć punkty za nic, prawda?
Mhm.
Czy za jakieś rozwijanie czegoś.
Mhm. Mhm.
Są to gry, w których idziemy do przodu, walczymy i jakby to jest celem i dzięki temu możemy wygrać.
Mhm.
Więc myślę, że to odczucie tego, że właśnie jest ta przepychanka i nie ma czegoś takiego, że ja cię zaatakuję w Kemecie i to jest personalne, bo całą grę się nabudowywujemy i ja teraz przyszedłem, tylko od samego, dokładnie, i od samego początku jakby jesteśmy w tym konflikcie.
Tak. O to chodzi w tej grze, żeby się bić.
I to jest największe podobieństwo, jeśli chodzi o odczucia i to, co się dzieje w grze.
Mhm. Mhm. Rozmiar gry chyba też jest całkiem podobny, czy mi się...
Tak, Kemet ma, jeśli chodzi o komponenty i skalę, jest mniejszy troszeczkę.
Mhm.
Ma mniejszą planszę, ma mniejsze figurki, ale może być tak jakby długość gry i to, ile mamy miejsca na stole zajęte, podobne.
Mhm. O, no. W takim razie czym się różni Kemet od Tytanów?
No pomimo tego, że odczucia są podobne, to jakby mechanicznie gry są bardzo różne. To znaczy kluczowa różnica moim zdaniem dotyczy tego, co się dzieje na mapie. I to też nie jest tylko moja uwaga, kilku testerów, recenzentów też na to zwracało uwagę. W Kemecie jakby gra działa w taki sposób, że ja pierwszym ruchem mogę zrobić szybki skok i być już u ciebie pod bramą. I pola w Kemecie na planszy mają troszeczkę mniejsze znaczenie. One bardziej tworzą odległości między nami, które musimy jakoś spróbować szybko pokonać lub nie. W Tytanach i mamy grę strategiczną, ale mamy też dużo gry taktycznej, gdzie poruszamy się wolniej troszeczkę, gdzie staramy się tą naszą linię frontu przesunąć cały czas do przodu, ustawić się we właściwy sposób. Nie ma czegoś takiego, że ty z zaskoczenia przebiegniesz kilka regionów i do mnie przyjdziesz, bo tu rzeczywiście staramy się odwzorować wojnę na dużym obszarze, więc poruszenie się z jednego regionu do drugiego to już jest duża rzecz. Więc tutaj jest ważne, co się dzieje na stole, kto obok kogo stoi i obserwacja tego, że okej, ja jestem tu, ty jesteś tu, czy karta rozkazu teraz pozwoli ci mnie zaatakować, jaka jest nasza sytuacja, czy się tego boję, czy się wycofuję, czy ja atakuję i tak dalej.
Mhm.
Więc to jest, myślę, że największa różnica w tym, jakie decyzje podejmujemy w grze.
Mhm. Myślę, że też trochę podobne, a z drugiej strony zasadniczo inne są właśnie w Kemecie te kafelki rozwoju, a w przypadku Tytanów karty narodu.
Tak. Karty. Tak, w Kemecie mamy od razu cały duży zestaw kafelków rozwoju i on tworzy ogromny wybór od początku, różne ścieżki, które możemy obrać.
Tak.
W Tytanach mamy również duży wybór i bardzo dużo ścieżek tego, co możemy wybrać, ale każdy w swoim własnym narodzie. Więc w Tytanach też mamy od początku różne narody, w Kemecie zaczynamy tak samo. No i mamy też tą talię kart narodu, w której podejmujemy decyzję, w jaką stronę idziemy. To jest troszeczkę bardziej przystępne, bo widzę trzy karty i wybieram jedną z nich. W Kemecie od razu muszę jakby ogarnąć tam chyba 60 czy 80 kafelków.
Tak. Mhm.
No i tak samo jest pewne podobieństwo w rozkazach. W Kemecie każdy robi swoje rzeczy, a my tutaj mamy wspólną pulę. Więc ja mogę trochę przewidzieć, co ty tam zrobisz, ale w mniejszy sposób. W większy sposób w Tytanach mogę przewidzieć, co ty możesz zrobić i starać się na to przygotowywać i vice versa.
Mhm. Przejdźmy do kolejnej gry, o której chcielibyśmy dzisiaj porozmawiać i porównać ją do Tytanów, czyli Blood Rage.
Mhm.
Ja mam bardzo fajne skojarzenia i wspomnienia z Blood Rage'em.
Mhm.
Gra również Territory Control, gra oparta o klimat i mitologię nordycką, gdzie właśnie no, walczymy ze sobą na planszy, mamy część własnych jednostek, część wspólnych, które możemy przywołać, gramy kartami, te pojedynki też są takie właśnie trochę sneaky, nie?
Tak. Mhm. Mhm.
Że zagrywamy karty i okazuje się, co się okazuje.
Mhm.
No właśnie, ale jestem ciekaw, co ty sądzisz o tej grze, jakie tutaj są podobieństwa do Tytanów?
Blood Rage to jest oczywiście klasyk, tak? Bardzo, bardzo fajna gra Territory Control, jak zresztą wszystkie, o których dzisiaj mówimy. Blood Rage jest bardzo fajny, podobny, ale tak jak się spojrzy na to, to mało jest podobieństw między grami, między Tytanami a Blood Rage'em.
Mhm.
Myślę, że można dostrzec podobieństwo w tym, że mamy sekretne cele. Myślę, że też możemy dostrzec podobieństwo w tym, że za pomocą kart rozwijamy swoje frakcje i też dostajemy punkty za walki. To też jakby jest kluczowe. Zwycięzca walki dostaje punkty, więc też ta walka jest punktowana w Blood Rage'u. Różnic jest sporo, więc walka daje punkty w Blood Rage'u, ale ona nie jest kluczowa. Można spokojnie przegrywać przez całą grę wszystkie bitwy i wygrać grę. Kontrola terytoriów w Blood Rage'u też jest na drugim planie. Ich jest mniej i tak naprawdę chcę tam coś zdobyć na tym terytorium,
Tak, bardziej chodzi, żeby eksplorować ten teren, a nie go zatrzymać.
wejść tam, coś tam dostać i potem zanim ktoś mnie tam zabije, albo nawet jak mnie zabije, to może nie jest duży problem.
Tak. Mhm.
Jakby w Blood Rage'u zdobywanie punktów nie jest takie właśnie powiązane z taktyką na planszy, w której podbijamy jakieś regiony, tylko raczej z kombinowaniem, jakie tam mam karty, co gdzie warto zdobyć, jaką może akurat misję robię. I w Blood Rage'u też gdyby walczymy, to rzeczywiście te bitwy są takie, gdzie ja mam jakąś kartę plus 3, ty masz kartę plus 4 i zagrywamy je naraz. I tak naprawdę tyle. Są czasami karty, gdzie możemy coś tam zamieszać, ale też bywa, że te bitwy są mocno przewidywalne. W Tytanach jakby mogę coś przewidzieć, mogę coś zaplanować, ale wciąż bitwa sama w sobie może się rozegrać na różne sposoby, w różne strony może pójść.
Mhm.
Więc cały czas myślę, że ta kwestia podbijania tego na planszy i wykonywania tych rozkazów sprawia, że ta gra się odcina mocno od tamtej.
Mhm. Kolejna gra, o której chcielibyśmy dzisiaj powiedzieć, to Rising Sun.
Tak.
Duża, naprawdę duża gra, też w klimacie Territory Control, gdzie możemy wiązać sojusze oparte o to właśnie, w jaki sposób gra nam na to pozwala.
Mhm.
One mają mechaniczne mechaniczny skutek w grze. No właśnie, zajmujemy pola i jakby też korzystamy w pewnym sensie z kart rozkazów, czy z kafelków rozkazów, które nam na coś pozwalają.
Tak.
No właśnie, ale twoim zdaniem, jakie tutaj są podobieństwa?
No to ten trzon mechaniki w Rising Sun, który też bardzo lubię, to jest dosyć podobny. Jest inny, ale mogą być skojarzenia. W Rising Sun, gdy jest moja tura, wybieram jedną z kart i tą akcję wszyscy będziemy robić. Więc ja wybieram kartę i później, czy tam kafel, tak? I później ty masz inny wybór, już może nie będziesz miał do wyboru tej właśnie akcji, więc ja mogę ją zrobić teraz, a ty nie chciałeś jej zrobić teraz, ale możesz zrobić tylko teraz. W Tytanach mamy wspólną pulę kart rozkazów, więc jak ja biorę kartę, to tylko ja ją wykonuję, co jest dużą różnicą, ale też jakby ograniczam, czy przewiduję twoje ruchy. Wiem, co ty będziesz mógł zrobić do pewnego stopnia i też ma na to moja decyzja wpływ. Więc jest tutaj rzeczywiście pewne podobieństwo. Ostatecznie działa to inaczej, ale widać pewne podobieństwo.
Tak. Tam ewentualnie mogę stwierdzić, że wiem, czego na pewno nie zrobisz, bo już wyszło dużo takich samych kafli, nie? Więc jest to jakaś szansa, że coś się już nie pojawi.
Dokładnie tak. Tak. Dokładnie tak. Więc tak to wygląda. I tak jak powiedziałeś, Rising Sun jest oparty o takie oficjalne sojusze. W Tytanach nie ma takiej mechaniki. Mamy raczej krótkoterminowe pakty, które gdzieś tam zawiązujemy nad stołem, gdzie słuchaj, no Rzeczpospolita ma za dużo regionów, prawda?
Tak, dzieją się nad stołem bardziej niż w grze.
Ja jako Szwecja chciałbym z tobą Rosją się dogadać, że tutaj jest linia naszego podziału.
Tak. Tak. Albo ktoś się za bardzo rozpierzchnął, więc nie bijmy się, bo to bez sensu.
Tak.
Tak.
Spróbujmy troszeczkę go zepchnąć na przykład. Więc tego typu rzeczy się dzieją. Oczywiście to nie od nich gra zależy, ale przy okazji się dzieją. No i też walka w Rising Sun jest zupełnie inna. Tam mamy licytację monetami, więc też tak jak w Tytanach moje oddziały mogą mieć różną siłę w zależności od tego, jak je sobie tam wzmocniłem oraz mogę się przygotować kartami wsparcia w bitwie. To i tak dużo znaczenia ma, jakie mam oddziały i co się dzieje na planszy. W Rising Sun mniejsze o tyle, że mogę wylicytować ciebie moimi pieniędzmi czy roninami, więc walka jest taka mniej wprost, może bym powiedział.
Tak. Poprzedzona też dużo rozmowami nad stołem i potencjalnymi blefami, sojuszami.
Dokładnie. Myślę, że w Tytanach bliżej jest rzeczywiście zasymulowaniu takiej prawdziwej bitwy między tymi dwiema armiami gdzieś tam na polu.
Dobrze, więc kolejna gra, również Erika Langa, Territory Control, ale klasyk, starszy, czyli Chaos w Starym Świecie.
Tak.
Co, Łukasz, możesz powiedzieć o tej grze?
No warto wspomnieć o Chaosie na pewno z tego względu, że gra jest bardzo popularna.
I też różni się od tych, o których mówiłeś, o których mówiliśmy już. Przede wszystkim dlatego, że ma kości, my też mamy kości i ma asymetrię dla frakcji i my też mamy asymetrię dla frakcji. Więc w Chaos w Starym Świecie tak naprawdę przede wszystkim tym jest podobny do Tytanów, gdzie mamy emocje w walce inne, więc warto od razu o tym zaznaczyć, inne. W Chaosie rzucamy kośćmi K6 i mamy na wynik 4, 5 lub 6 jest trafienie, a na 1, 2 lub 3 nie ma trafienia. Dodatkowo jak rzucę szóstkę w chaosie, to to jest kość wybuchająca, czyli rzucam jeszcze jedną kością. Czyli tak jakby wynik to jest 0 lub 1 lub 2 lub może więcej. I dla każdego działu rzucamy różną liczbą kości. My też mamy w Tytanach kości, ale te wyniki na kościach są troszeczkę inne niż klasyczna K6. Bo na przykład wiem, że najsilniejszy rzut piechoty jest zawsze słabszy od najsłabszego rzutu tytana, prawda? I już nie mówiąc oczywiście o tych najmocniejszych rzutach. Mamy też łatwą mechanikę przerzutów, więc te kości tutaj są, ale one nie są trzonem bitwy. No ale jest to podobieństwo tego, że wchodzę i jest ta nutka nieprzewidywalności. No i to drugie podobieństwo, o którym mówiłem, to ta asymetria, czyli w Tytanach mamy pewne cechy na start różne, nasi Tytani mamy inne cechy, no i mamy swój zestaw kart narodu, więc się rozwijamy w inny sposób. W Chaosie też mamy swój zestaw kart, więc to jest bardzo podobne. Czerpałem z tej gry ten pomysł. Ale w Chaosie te różnice między nami dotyczą też w pewnym sensie drogi do zwycięstwa. Jakby tam są różne ścieżki i konkretne frakcje mają łatwiejszą drogę lub trudniejszą drogę na danym polu. U nas droga do zwycięstwa, punktacja jest dla wszystkich taka sama, ale rozwijamy się rzeczywiście w różne strony, jesteśmy od siebie różni z założenia.
Czyli jest kilka podobieństw między Tytanami a Chaosem w Starym Świecie, więc pytanie, Łukasz, czy warto mieć obie gry na półce?
Są podobieństwa, ale nie ma ich aż tak dużo, więc myślę, że jak się zagra w obie te gry, to aż takich nie widać. Pozornie może widać te podobieństwa, ale ostatecznie Tytani działają na innych zasadach, są oparci o inne pewne podstawowe mechaniki. Walka jest oparta o kości, ale w mniejszym stopniu zależy od rzutów, a w większym od tego, jak jestem przygotowany do bitwy. Asymetria nie aż tak mocno ukierunkowuje naszą rozgrywkę. No i jakby całe odczucia i decyzje związane z rozgrywką są oparte o karty rozkazów, więc to daje inną zabawę strategiczną pod kątem naszych misji i taktyczną w kontekście tego, co się dzieje na planszy. Więc tych różnic jest sporo i tak naprawdę na żywo, jak ktoś zagrał w Tytanów, to nigdy nie miałem skojarzeń z chaosem w Starym Świecie. Odnoszę się do tego, no bo padły takie pytania, czy takie komentarze w sieci. Ja myślę, że Jak to przedstawiamy, to ktoś może z tym skojarzyć. Jak zagracie, to zobaczycie, że naprawdę to jest zupełnie inna gra.
Ja myślę, że w ogóle wiele skojarzeń pojawia się w momencie, w którym grę zobaczymy po raz pierwszy, kilka zdań i że są figurki, że są kości, wtedy są skojarzenia, a po partiach, no właśnie, sytuacja jest inna.
Tak. Tak.
Ostatnia gra, o której chcielibyśmy dzisiaj powiedzieć, to gra, w którą ja nigdy nie grałem, więc nic się nie wypowiem, więc tobie oddaję, Łukasz, pałeczkę. Nexus Ops.
Nexus Ops, tak. Jest to gra trochę starsza i rzeczywiście też można tu dostrzegać pewne podobieństwa. Padały takie skojarzenia. W Nexus Ops każdy ma identyczną frakcję. My tutaj mamy w Tytanach asymetrię. I runda po rundzie, fala po fali, można powiedzieć, rzucamy oddziały na pole bitwy, one wybiegają, walczą, wybiegają, walczą i tak dalej. A kontrola regionów ma też pewne znaczenie, ale tak dla punktów chodzi o to, żeby walczyć w Nexus Ops. I tam walka znów jest oparta mocno o losowość, o kości K6 i wyniki na tych kościach. No ale podobieństwem są właśnie ukryte cele chociażby. Podobieństwem jest to, że walczymy o jakieś ukryte rzeczy, chcemy coś zrealizować, więc to gdzieś tam się może kojarzyć. No i kojarzy się też to, że w Nexus Ops też jest jakby sporo walki, sporo interakcji, tak jak już we wspomnianym wcześniej chociażby Kemecie. No ale co do zasady, no to tak jak powiedziałem, to w Nexus Ops nie ma tego poczucia kontroli i tak naprawdę decyzje, które podejmujemy o tym, jakie ruchy będziemy wykonywać, one są o wiele prostsze, o wiele mniej złożone niż w Tytanach. Raczej po prostu wybiegamy gdzieś tam falami po to, żeby walczyć, walczyć, walczyć. A tutaj przesuwamy tą linię frontu, staramy się obserwować i więcej kminić zarówno długoterminowo, jak i w tych gdzieś tam taktycznych starciach na planszy. Więc tego jest zdecydowanie więcej i już ta wspomniana losowość w walce.
Mhm. Ja obiecałem, że to jest ostatnia gra, ale jednak jest jeszcze jedna gra, o której chcielibyśmy na końcu powiedzieć i o której też na początku szczególnie, gdy pokazywaliśmy Tytanów, było sporo pytań, czyli ryzyko. Zasadniczo inna gra, ale wciąż pytanie, Łukasz, do Ciebie, czy widzisz te dwie gry na półce obok siebie, czy jedna drugą wyklucza?
Tak. <laughs> Nie, oczywiście żartuję. To są zupełnie, zupełnie, zupełnie inne gry. Skojarzenia, jakie można mieć z ryzykiem, są takie, że są te trzy typy figurek, tak jak w ryzyku. My mamy oczywiście figurki większe, dokładniejsze, więc to ciężko je nawet te figurki porównywać, no ale są te podobne w miarę figurki też na planszy.
Jest plansza świata, tutaj też jest geograficzna.
Jest też plansza jakiejś, tam jest cały świat, to jest jakaś część. I tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o podobieństwa.
Tak jak wspomniałem w poprzednim filmie, Tytani są grą bardzo przystępną, jak na te duże gry figurkowe.
Mhm.
Więc chciałem, żeby w ramach tych decyzji, które tu podejmujemy, w ramach tej zabawy, jaką tutaj mamy, było jak najmniej niepotrzebnych zasad, żeby ten próg wejścia był jak najniższy. Więc oznacza to, że jeżeli mamy kogoś, kto grał kiedyś w ryzyko, to będzie to pewnym wyzwaniem, jeżeli nie grał w nic innego, żeby poznać Tytanów, ale jest szansa, żeby go zahaczyć o tą grę.
Tak.
Jest szansa, żeby może powoli, może w jakimś wariancie uproszczonym, tak, na początku, ale wprowadzić go w duże gry, najpierw tym wariantem uproszczonym i potem już w ten pełny wariant Tytanów, który bez jakichś zbędnych zasad będzie dawał naprawdę dużo, dużo dobrej zabawy, dużo tej strategicznego planowania i decyzji zarówno w ruchach, jak i w walce.
Dobrze, drodzy widzowie, to tyle na dzisiaj. Przypominamy, że pojawi się też w sieci gameplay, na którym będziecie mogli dokładnie zobaczyć, jak wygląda rozgrywka w Tytanów.
Może nawet dwa gameplaye.
Może nawet dwa. No i też przypominamy o tym, że pojawią się w sieci jeszcze filmy dotyczące kampanii, cen, celów i wszystkiego, co jest z nią związane. No i pojawi się też film, w którym będziemy mówić o tym, jak gra powstała, będziemy poruszać kwestie klimatu i takie właśnie różne zakulisowe smaczki. Bądźcie więc z nami, pamiętajcie, żeby być w dniu startu kampanii, czyli...
19 września o 10:00.
Sprawdzałem Cię, Łukasz. Bardzo dobrze. To tyle. Dziękujemy. Do zobaczenia. Cześć.
Cześć.